Hej wszystkim! Ostatnio dostałam taką małą paczkę niespodziankę z dwoma różnymi rzeczami od Lifestyle Designers i nie jest to odcinek sponsorowany. Wysłali mi oni to po prostu tak w ramach prezentu, ale na tyle zainteresował mnie szkicownik, który się tam znalazł, że postanowiłam go wygooglować i zobaczyć, o co w nim chodzi. Bo jeżeli sobie tak pomyślimy, standardowo papiery wykonane są z drzew, a ten szkicownik jest w stu procentach bezdrzewny, wykonany z węglanu wapnia. A mówiąc tak ogólnie, to z kamienia. Nigdy wcześniej nie słyszałam i nie miałam nic z tej marki. Pokażę Wam ją za chwilę. W internecie widziałam, że ogłaszali tę nowość sześć lat temu, więc nie jest już to taka nowość. Jednak no nie słyszałam wcześniej nigdy o tym, tak jak Wam <laughs> mówiłam. Ale dobra, wiecie co? To jak prezentuje go producent naprawdę mnie przekonało, więc dzisiaj przetestujemy jakieś różne techniki w środku i też sprawdzimy jedną rzecz, bo <laughs> ona wydaje się być bardzo, bardzo fajna. Powiem Wam, że naprawdę cieszę się, że nie muszę używać tutaj lamp, bo mam wystarczająco dużo światła. Jest tak gorąco, że się po prostu i tak rozpływam. <laughs> No masakra. Uff. A jeszcze zanim przejdziemy do testów, to chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, gdzie możecie śledzić różne rzeczy na bieżąco, takie, których nie pokazuję tutaj na YouTubie. No dobra, już nie mogę się doczekać, aż zabiorę się za ten szkicownik, także lecimy. Pierwsze wrażenie na temat tego szkicownika było: jejku, jaki piękny kolor. Jeżeli chcielibyście go poszukać, to jest to kolor eukalipt, ma twardą oprawę i jest to format A pięć. Wypisane tutaj jest, że to Stone Paper Notebook, ale z tego, co wyczytałam gdzieś na stronach, to no tak jakby deklarują, że jest to taki bardziej szkicownik niż notebook, bo w ogóle do dostania są i w kratkę, i w linię notebooki, a ten mamy akurat gładki. No i właśnie chciałabym Wam pokazać, jak on wygląda i co nieco na ten temat powiedzieć, bo myślę, że jest to naprawdę bardzo intrygujące. Jeżeli chodzi o sam szkicownik, to ma on sto czterdzieści cztery strony i taką właśnie twardą oprawę. No i tutaj mamy wypisane wszystkie takie informacje na ten temat. Tu możecie sobie zrobić screena albo zatrzymać, żeby poczytać. No i właśnie tu jest wszystko tak wypisane. Najważniejsze, co chciałabym <laughs> sprawdzić, to waterproof and tear resistant, czyli jeżeli wylejemy na niego wodę, to będzie on wodoodporny. Jestem ciekawa, jak się zachowa papier, <laughs> kiedy nalejemy trochę tej wody. I to jest marka, o której mówiłam, australijska, młoda marka, chociaż sześć lat temu to może już nie taka młoda, ale dobra, przeczytam Wam w ogóle, o co tutaj chodzi. Notesy Karst posiadają innowacyjny kamienny papier wynaleziony przez młodą australijską markę w stu procentach bezdrzewny, wykonany w całości z tego węglanu wapnia. Kartki w ogóle są takie dosyć szorstkie, takie jakby właśnie satynowe, dosyć dziwne w dotyku i mają one sto czterdzieści cztery gramy.
To jest bardzo dziwne, bo pod palcem wydaje mi się, jakby miały tak ze sto dziesięć, ale dobra, dalej Wam czytam. Papier ma intrygującą, gładką, satynową powierzchnię, jest odporny na wodę i rozdarcia, doskonale nadaje się do pisania dowolnym narzędziem, ołówkiem, piórem, długopisem, tusz ani atrament nie przesiąka na drugą stronę. To też jest fajne do sprawdzenia, zobaczymy, jak tutaj markery będą się sprawować i czy w ogóle nada się do rysowania, no bo jak mogliśmy zobaczyć, tutaj jest napisane notebook, a nie sketchbook. Notes zachował klasyczną formę, typowy format i wykończenie, posiada twardą okładkę pokrytą syntetyczną, wegańską skórą. Tutaj mamy właśnie taką fajną w dotyku, delikatną, ale też właśnie twardą. I mamy też taki znaczek na dole. Szyte strony, satynowa zakładka i opaska z gumki gwarantująca bezpieczne zamknięcie notesu. Dobra, tutaj mamy gumkę z tyłu, jeszcze jej nie używałam. W bardzo ładnym kolorze, pasującym no idealnie do tego szkicownika. Tu jest też właśnie ta tasiemka, żeby sobie zaznaczyć, gdzie jesteśmy, ale tasiemka jest już koloru takiego bardziej szampańskiego, bym powiedziała, bardzo cienka. I jak tu są szyte strony, więc sprawdźmy na samym środku tej strony, jak to wygląda. To nie jest tu? Tu. Tu? Okej, trochę jakby zaklejone, więc trzeba było to rozwalić, ale nie będę tego robić. Dodatkowo wewnątrz na okładce posiada dwie kieszonki na luźne notatki, paragony albo wizytówki. Tutaj jeszcze mamy taką małą ulotkę z jakimiś rzeczami na ten temat, na temat szkicownika. I w środku właśnie miały być dwie kieszonki i ciekawa jestem, czy to jest ta kieszonka i ta. No tak standardowo bym powiedziała, przeważnie w każdym szkicowniku znajdują się z tyłu takie kieszonki, takie koperty. No i mamy tak, cechy charakterystyczne. Twarda oprawa, no jest twarda, sto czterdzieści cztery strony, nie będę tutaj liczyć, nie są one <laughs> zaznaczone. Gramatura papieru sto czterdzieści cztery gramy, szyty grzbiet, okładka otwiera się na płasko, sprawdźmy to. No tak, zdecydowanie otwiera się na płasko. Nadruk na okładce wykonany atramentem sojowym. Tutaj chyba nie mamy zbyt dużo nadruków, tylko tutaj na dole i tutaj. Wzór gładki, zaprojektowany w Australii. I to, co jest jeszcze napisane na stronie jednego ze, ze sklepów plastycznych, to luksus i ekologia w jednym. Notesy Karst Stone Paper nie są w stu procentach recyklingowalne. Wydaje mi się, że chyba one są, bo tutaj była taka wzmianka sto procent recyclable and tree free, więc tu jest chyba jakiś błąd, więc <laughs> powinni to na pewno poprawić, bo no nie jest to chyba prawda. A przy ich produkcji pozostawiany jest o sześćdziesiąt procent mniejszy ślad węglowy niż przy produkcji klasycznych notesów. Także jeżeli chcemy dbać o środowisko, to myślę, że jest to dobry wybór, ale jak, czy jest dobry jakościowo do rysowania, to się okaże za chwilę. Najpierw sprawdźmy test z wodą. Mam tutaj swoją szklaneczkę, w której piję wodę i będziemy delikatnie wylewać tutaj na papier. Mam nadzieję, że za Może z tyłu wyleję? Tak, ja chyba jednak z tyłu to wyleję, bo nie chcę sobie tutaj zaplamić wszystkich stron, więc weźmiemy tę jedną z ostatnich, także lejemy. Trzymajcie kciuki, żeby dobrze tutaj wyszło, żeby nic się nie stało z tym. Okej. Okay. <laughs> No nie, zobaczcie, jak leci ta woda. Zlatuje. Ciekawe, czy to się da wytrzeć. Teraz mam tutaj właśnie papier, więc zobaczymy, czy jak to się przetrze, to będzie normalnie wyglądać. Wydaje się, że chyba tak. Papier jest zupełnie nienaruszony, gdzie by się powyginał w tym takim, wiecie, zwykłym papierze wykonanym z drewna, a tutaj jest, no prawie, że już nic nie widać, popatrzcie. Z drugiej strony też nic. Ale powiem Wam, co mnie bardzo uderzyło, <laughs> kiedy otworzyłam ten szkicownik, to ten zapach. Zapach jest tak intensywny. Jeżeli ktoś ma wrażliwy nos, no to ten szkicownik, nie wiem, czy da się przewietrzyć, ale zapach jest okropny. A, no jeszcze najważniejsze to cena. sto sześć złotych. Dużo? Mało? No nie wiem, możecie ocenić. Wydaje mi się, że jest ok jak na sto czterdzieści cztery różne strony, ale w zależności od tego, jak będzie działał, zobaczymy, ocenimy i podamy werdykt, <laughs> co sądzę na ten temat, także zabieramy się do testów. Pokażę Wam dzisiaj trzy techniki, które testowałam, a pierwsza to oczywiście standard, czyli ołówki. Producent zapewniał nas, że właśnie ołówki tu się będą dobrze sprawdzać, więc wzięłam swoje z Faber-Castell, czyli sprawdzone w dłoń i zaczęłam rysować. Pierwsze co, to mogłam zauważyć taką bardzo gładką powierzchnię i powiem Wam, że super się rysowało ołówkami po niej. Fajnie się rozmazywały, była ona taka jakby jedwabista. Generalnie nie czuć żadnej faktury pod spodem. W rozcieraniu ołówków pomagałam sobie pędzelkiem i używałam także gumki do ścierania w takie miejsca, gdzie chciałam po prostu zrobić najjaśniejsze. Gumka jak najbardziej działa, wszystko się tutaj ściera, więc jest ok. Na pewno też muszę wspomnieć, że ten papier wydaje się być naprawdę bardzo, bardzo cienki, bo wszystko prześwituje pod spodem. W tej chwili, kiedy to nagrywam, patrzę na ten pierwszy rysunek i pod spodem prześwituje mi drugi, który stworzę <laughs> za chwilę na odcinku. Ale jeżeli chodzi o ołówki, no to jak najbardziej Wam polecam do używania w tym szkicowniku.
Kolejnym medium do przetestowania będą kredki. I mogliście zobaczyć, że również prześwitują te ołówki po drugiej stronie, a właśnie sto czterdzieści cztery gramy wydawałoby się, że dużo, ale w przypadku tego papieru i tego surowca, z którego zrobiony jest papier, no to najwidoczniej nie jest wcale tak dużo. On po prostu nie jest chyba za bardzo kryjący. Ale to, co mogę powiedzieć, to na pewno bardzo przyjemnie się nimi rysuje, nawet i kredkami. Kredki sunęły po prostu jak po masełku. Polychromosy, których dzisiaj używałam, wydawały się być bardzo mięciutkie, tylko w tym przypadku, kiedy rysuję właśnie ten portret, używam jakichś pięciu, chyba pięciu kolorów. Chciałam, żeby był taki bardziej szkicowy, nierealistyczny i właśnie zauważyłam, że jeżeli mocniej się przyciśnie kredkę, to niestety no ten papier jakby tak się ugina po prostu. Kojarzycie coś takiego, że na przykład piszecie w zeszycie długopisem i mocno przyciśniecie, to on zostawia takie ślady na drugiej stronie i tak to właśnie w tym przypadku było, więc tutaj trzeba delikatnie obchodzić się z kredkami i nie naciskać ich zbyt mocno. Później pokażę Wam, jak wygląda z tyłu kartka i jak to wygląda, kiedy przeszło na kolejną stronę. Chciałabym jeszcze wspomnieć ważną rzecz. Producent pisał nam, że jest odporny na rozdarcia i chciałam to też przetestować. I naprawdę to jest po prostu jak jakiś plastik. Zobaczcie, tak wygląda moja próba rozszarpania kartki z tyłu i to jak zostało nierozdarte. Te elementy się po prostu porozciągały i bardzo dziwnie to wygląda. Wracając do techniki rysowania kredkami na tym papierze, to znowu jak najbardziej Wam polecam. I kolejne już ostatnie medium to markery na bazie alkoholu. Nie chciałam tutaj testować akwareli ani jakichś takich pisaków wodnych, no bo tak jak producent nam napisał, są te kartki wodoodporne, więc to by po prostu nie miało sensu. Ale chciałam zobaczyć, jak będą się prezentować na tym papierze markery, no bo nie mamy tutaj takiej wchłaniającej bawełny czy no czegoś innego, co jest zazwyczaj w papierach. Więc byłam zaintrygowana, jaki efekt możemy osiągnąć i czy w ogóle będzie się dało malować, kolorować markerami. I to, czego się obawiałam, no niestety nie są one tak samo wdzięczne jak na zwykłym papierze.
Po prostu wszystko się tak rozpływa, są takie krawędzie. Generalnie kiedy nakładamy marker na już istniejącą warstwę markera, to ten marker spod spodu też się trochę rozmywa, więc bardziej mi to przypomina jakieś farby, nakładając na ten papier, ale powiem Wam, że ma to swój urok. Mimo tego, że nie osiągniemy jakichś takich pięknych przejść, gładkich, trochę jak grafika komputerowa, to możemy uzyskać efekt obrazu. I tak sobie od razu pomyślałam, że przypomina mi on też taki papier Yupo, który testowałam kiedyś właśnie z tuszami alkoholowymi. No to podobne efekty możemy również tutaj osiągnąć, tak myślę. Chociaż tamten jest bardziej gładki i taki, że tak powiem, do zdjęć, a ten jest gładziutki, satynowy. Więc w zależności od tego, czy podoba Wam się efekt, <laughs> jaki osiągam właśnie tymi markerami, to albo można ich używać, albo i nie. Ja myślę, że właśnie ma to swój urok, ale do takich normalnych, standardowych rysunków markerami, które mamy na zwykłej kartce, no to zdecydowanie nie. Podobał mi się ten efekt, jaki osiągnęłam samymi markerami, że jest taki inny <laughs> niż dotychczas, ale chciałam jeszcze przetestować cienkopis w kolorze czarnym. Zrobiłam kontury do rysunku i myślę, że jak najbardziej też dobrze się sprawdza, nie przechodzi on na drugą stronę. Może delikatnie jest taki efekt, jakby się ślizgało po kartce, ale mi to nie przeszkadzało zupełnie. I na koniec chciałabym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda z tyłu, czy przeszedł ten tusz na drugą stronę, czy na następną kartkę. Nie, kompletnie nie. Nawet z tej drugiej strony, tej strony, na której <laughs> rysowałam, tego nie widać. Chociaż, no wiecie, kartka jest prześwitująca, więc w ten sposób tę ilustrację możemy zobaczyć, ale nie przesiąkniętą na drugą stronę. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, czy słyszeliście wcześniej o tego typu szkicowniku, a może z niego korzystaliście i macie swoją wyrobioną opinię na jego temat. Pamiętajcie, żeby zaglądać na mojego Instagrama i TikToka po nowości, a my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!